Cześć, z tej strony eLdoradcy, Marcin i Krzysiek.
Cześć.
Dzisiaj krótki film o tym, co jest w tytule, czyli popełniasz błąd w części praktycznej egzaminu na prawo jazdy, nogi się trzęsą i co dalej?
Pamiętaj, że to może się przytrafić każdemu. Jest to sytuacja, gdzie na przykład nie zasygnalizowałeś odpowiednio manewru, bądź zmieniłeś pas ruchu w miejscu, w którym tego nie powinieneś zrobić.
Tak, bądź zgasł ci silnik i nadal możesz kontynuować egzamin, gdyż nie był to błąd, który zagroził bezpieczeństwu ruchu drogowego, bo to musimy powiedzieć, ale bardzo często taki błąd powoduje efekt tak zwanego domina, czyli wydarzył się i po nim nastąpiła sekwencja następnych błędów, które doprowadzają do niestety niezaliczenia takiego egzaminu. Powiemy Ci w krótkich kilku punktach, co zrobić, żeby taką sytuację załagodzić, uspokoić i kontynuować egzamin.
Popełniłeś błąd i co dalej? Kilka naszych porad. Po pierwsze, opanuj emocje. Twój egzamin jeszcze trwa.
2. Jeśli jedziesz samochodem, zmniejsz prędkość. Da Ci to więcej czasu na reakcję, da Ci to możliwość złagodzenia tego momentu stresu. Złap swój rytm jazdy.
Po trzecie, zwiększ również już teraz swoją koncentrację. Pamiętaj, twój egzamin dalej trwa. Myśl o kolejnym zadaniu, po to, aby nie rozważać już w głowie tego, co się wydarzyło. Koncentracja i skupienie. Myśl o kolejnym zadaniu, które musisz wykonać.
I ostatnia rzecz, którą chcemy powiedzieć, jeśli jako eLdoradcy jesteśmy w Twoim mieście i masz możliwość zminimalizować swój stres egzaminacyjny poprzez zapoznanie się z naszymi kursami online, w którym pokazujemy miejsca specyficzne, miejsca trudne, miejsca, które mogą sprawić kłopot na egzaminie, po prostu dołącz do naszej wirtualnej Elki, a Twój egzamin będzie tylko formalnością, czego Ci oczywiście życzymy.
Życzymy. Wszystkie informacje oczywiście znajdziecie pod naszym filmem, nie wiem, z prawej, z lewej strony, z boku. Szukajcie trasyegzaminacyjne.eu. Tam na pewno znajdziecie wszystkie informacje i wszystkie filmy, które dla Was przygotowaliśmy. Zakup naszego produktu nie jest wcale niczym skomplikowanym. Zachęcamy do tego, aby z tego korzystać.
I jak zawsze życzymy powodzenia na egzaminie.
Powodzenia!